Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie. Dziś kolejny dzień marcowego jogowania. Ja nazywam się Justyna Majewska i mam nadzieję, że właśnie ze mną zaczniesz ćwiczyć jogę. Dzisiaj bardzo spokojna sekwencja i mam nadzieję, że rozbudzi trochę Twoje również wewnętrzne dziecko. Zabawimy się w Happy Baby Pose, pozycję szczęśliwego dziecka, pozycję dziecka również, ale również wystąpi Janu Shirshasana na rozciągnięcie trochę naszych nóg. Także zapraszam serdecznie na matę. Dzisiaj zaczniemy od pozycji siedzącej. Troszeczkę się rozgrzejemy. Jeśli potrzebujesz większej rozgrzewki, pamiętaj o naszym pierwszym filmiku, w którym pokazuję, jak dobrze jest rozgrzać ciało. I oczywiście mam nadzieję, że również popraktykowałaś trochę oddech i przygotowałaś się do tego. Gotowa? Zaczynamy. Usiądź sobie wygodnie z nogami skrzyżowanymi. Weź swoje półdupki na zewnątrz, tak żeby siedziała na kości ogonowej. Wyprostuj kręgosłup. Podbródek lekko wyżej. Dłonie na kolanach. Zamknij na chwilę oczy i poddychaj. Chciałabym, żebyś tak zjednoczyła się ze swoim wewnętrznym duchem. Wdech i wydech. Pamiętaj, że oddychamy do brzucha i z brzucha. Wdech i wydech. Super. Połóż lewą dłoń na lewej stronie, prawa do góry, wdech. I z wydechem delikatnie kłaniamy się ku lewej stronie, a potem delikatnie zataczamy krąg. Super. Prawa dłoń z prawej strony, lewa ręka wysoko do góry, wdech. Wyciągnij kręgosłup wysoko i z wydechem delikatnie kłaniamy się ku prawej stronie. Wdech. I z wydechem delikatnie odpuszczamy takim półokręgiem, właściwie nie okręgiem. Jeszcze raz robimy to samo na drugą stronę. Lewa dłoń na dół, prawa do góry, wdech. I z wydechem delikatnie kłaniamy się ku lewej stronie. Zróbmy tu jeszcze jeden wdech. I z wydechem delikatnie, pomalutku odpuszczamy. Prawa dłoń na dół, lewa do góry, wdech.
I z wydechem kłaniamy się ku prawej stronie. Pięknie czuj, jak rozciąga się Twój bok. Trzymuj rękę nad linią ucha. Wdech. I z wydechem delikatny półokrąg. Super. Pokażę Ci teraz na boku. Wciąż jesteśmy w pozycji siedzącej. Bierzemy ramiona do przodu, dłonie splecione w taki koszyczek, a teraz go odwracamy i wypychamy dłonie do przodu. Jednocześnie zaokrąglamy kręgosłup. Robimy wdech i z wydechem jeszcze bardziej zaokrąglij kręgosłup. Wyobraź sobie, że ktoś ciągnie Twoje dłonie do przodu. Wyciągaj, wyciągaj, wyciągaj. Wdech. Ręce do góry, wciąż splecione, ale tym razem klatka piersiowa do przodu. Wydech. Zaokrąglony kręgosłup i wdech do góry. Jeszcze jeden wdech, tym razem wydłuż kręgosłup w górę i z wydechem prawa ręka do tyłu, lewa ręka do tyłu, klatka piersiowa otwarta. Upewnij się, że jest Ci tutaj wygodnie, barki do tyłu, łopatki pięknie się łączą. Robimy jeszcze jeden wdech. Klatka piersiowa do góry, brzucho wypełnione powietrzem, głowa do góry i wydech. Super, pięknie. A teraz przechodzimy do pozycji dziecka, więc siadamy sobie na kolankach, a potem na naszych piętach. Upewnij się, że brzucho pięknie leży tutaj na naszych udach. Potem dłonie do przodu, opuszki palców chcą sięgnąć początków maty, a czoło kładziemy na matę. I czoło odpoczywa. Opuszki palców próbują sięgnąć maty, a czoło odpoczywa. Super. Pobądź tam chwilkę. Jeśli ta przestrzeń dla brzucha jest dla Ciebie za mała, pamiętaj, że jest zawsze ta opcja z kolanami na zewnątrz i wtedy robi się tutaj ogromna przestrzeń dla brzucha, go możesz położyć i wtedy ręce wyciągnąć, opuszki palców znowu sięgają początku maty, a czoło na matę. Poleż tu chwilkę, odpoczywaj, oddychaj. Super. Czuj, jak się rozciągają nogi również i kręgosłup. Ja wracam do pozycji dziecka, bo tym razem chcę, żebyś położyła dłonie wzdłuż ciała i ponownie czoło na matę. I tym razem chciałabym, żebyś pokołysała czołem trochę od prawej do lewej. Taki delikatny masaż czoła.
Odprężenie. Tutaj bardzo dobra jest również technika pracy z ciałem. Jeśli masz ochotę jakby uziemić się trochę i jakby zabezpieczyć, łapiesz dłoniem, jedna dłoń na czoło, druga z tyłu głowy i po prostu leżymy. Pozwalamy jakby tym dłoniom zaopiekować się głowie. Odpoczywamy. Pamiętaj również, jeśli masz ochotę, kolana na zewnątrz. Super. Znowu dłonie wyciągnij, wyciągnij jak najdalej, jak najdalej. I odpuszczamy. Super. Teraz położymy się na plecach i przejdziemy do pozycji szczęśliwego dziecka na chwilę. Na moment. Rozszerzymy tutaj wewnętrzne partie ud również, także kręgosłup na macie, łopatki przyklejone, kolana w górę. I teraz tak, jeżeli jesteś początkującą, zrób to małymi krokami, najpierw łapiąc się może za łydkę. Jeśli możesz złapać się za kostkę, to możesz złapać się za kostki albo dużego palca. Oczywiście to jest Twój wybór. Kolana idą na zewnątrz i delikatnie już tutaj się rozciąga wewnętrzna partia ud. Daj sobie czas na to, żeby dojść do tej pozycji. Jakby obserwuj, co się zadziewa, jak rozszerzasz kolana na zewnątrz. Złap się za łydki, pobądź tu chwilkę, pokołysz swoim kręgosłupem. Potem złap się za kostki, zobacz, jak się tu czujesz. Dopiero potem za palce duże. Jak złapiesz się za palce, to możesz te stopy wziąć w górę. Kolana wciąż na zewnątrz, ale również stopy idą na zewnątrz i kołyszemy tutaj swoim ciałem, kręgosłupem, masujemy go. To jest bardzo przyjemna pozycja. Małe dzieci nie mają z nią problemu w ogóle. Jak się urodzą, bardzo chętnie w tę pozycję wchodzą, ponieważ nie ma tam ograniczeń w biodrach, aż takich jak potem mamy w życiu dorosłym, więc fajnie jest jakby praktykować tą pozycję i starać się, aby te bioderka tak naturalnie się otwierały. Pobądź tu trochę, możesz również w pozycji po prostu statycznej, bez kołysania, posłuchać swojego ciała, zamknąć oczy i oddychać. I z każdym wydechem jakby pozwalać sobie na jeszcze większe rozluźnienie. Zróbmy to dwa razy. Wdech i wydech. Możesz użyć tutaj oczywiście czakry gardła. I jeszcze raz wdech I wydech. Pięknie tu wszystko się rozciąga naturalnym rytmem. I odpuszczamy. Super. Przejdźmy teraz do pozycji siedzącej. Zobaczmy, jak rozciągnęły się te nogi. Zrobimy tutaj Janu Shirshasana. Prawą nogę wydłuż. Jeżeli jesteś początkująca, mogą paluszki być obciągnięte. Jeżeli masz ochotę, możesz zrobić stopę flex, czyli paluszki w stronę klatki piersiowej. Lewe kolano ugięte, lewa stopa na wewnętrzną partię ud. Zrób tutaj wdech, wyciągnij kręgosłup i z wydechem skręć się w brzuchu do prawej nogi, dłonie na prawą nogę. Wdech, wyciągnij kręgosłup i z wydechem pełen skłon. Utrzymuj kręgosłup prosty, dłonie mogą iść do łydki, kostki albo dużego palca i zostań tutaj na chwilę. Wdech i z wydechem możesz pogłębić ten skłon, jeśli masz ochotę. Trzymuj kręgosłup prosty cały czas. Nie zawijaj tego kręgosłupa, nie przyciągaj głowy do nogi, po prostu kręgosłup cały czas prosty. Jeszcze raz wdech i wydech. Super, pięknie. I odpuszczamy. Teraz lewa dłoń idzie z lewej strony, prawa wysoko do góry, wdech. I z wydechem, jeśli masz ochotę, ugnij lewy łokieć i po prostu przechyl ciało w lewą stronę, tak żeby rozciągnąć jeszcze raz ten bok. Teraz możesz stopę również, paluszki obciągnąć elegancko i wydłużać całe ciało. Albo jeśli masz ochotę, ręka prawa w górę, wdech i z wydechem wypinasz również bioderka i wyciągasz się do tyłu, z ręką do tyłu i odpuszczamy. Super, zróbmy to samo wszystko na drugą stronę. Lewa noga do przodu, wyciągnięta, prawe kolano ugięte, prawa stopa na wewnętrznej partii ud, paluszki albo obciągnięte, albo stopa flex. Zrób znowu wdech, wyciągnij kręgosłup i z wydechem skręć się do lewej nogi. Zrób kolejny wdech i z wydechem i z tym prostym kręgosłupem delikatny skłon, dłonie na łydkę, kostkę albo dużego palca. Zrób znowu wdech i wydech. Przyciągamy ten brzuszek jeszcze bardziej. Kontynuuj prosty kręgosłup. Jeszcze raz wdech i wydech. Super, pięknie. Z kolejnym wdechem przechodzimy do pozycji siedzącej. Prawa dłoń z prawej strony, lewa ręka wysoko do góry, wdech. I z wydechem uginamy prawy łokieć tym razem i skłon do prawej strony. Wyciągamy tutaj boczek.
Albo jeśli masz ochotę, wdech, wyciągnij rękę w górę i z wydechem również podnieś biodra, a wtedy ręka idzie za głowę i wyciągamy całe ciało, całe ciało. Możesz tutaj pobyć chwilkę, poddychać, zobaczyć, jak się czujesz, a następnie odpuszczamy. Super. Na koniec zrobimy małego motylka i zobaczmy, jak tutaj się czują nasze wewnętrzne uda również. Więc stopy razem, półdupki na zewnątrz, jak zawsze, siedzimy na kości ogonowej, prosty kręgosłup, machamy kolanami delikatnie. Zrób wdech i z wydechem delikatny skłon do stóp, delikatny. Patrz, co się zadziewa tutaj w wewnętrznych udach. Wdech i wydech. Super. Jeszcze raz, ostatni raz. Wdech i wydech. Pięknie. Z kolejnym wdechem odpuszczamy i siadamy z nogami skrzyżowanymi. Możesz teraz poddychać jeszcze chwilę. Zrobimy jeden głęboki wdech i wydech. Podniesiemy ręce do góry i zagarniemy całą energię wokół siebie na zakończenie. Wdech, ręce do góry, wysoko, wysoko, wysoko. Wyciągnij się jak najmocniej. I z wydechem zagarnij całą energię do siebie i utrzymuj ją w sercu. Dziękuję na dzisiaj. Jeśli masz ochotę, możesz teraz przejść do krótkiej medytacji, stillness meditation, albo po prostu poobserwować, co się zadzieje w Twoim ciele z oczami zamkniętymi. Możesz również zrobić sobie krótką szawasanę, położyć się na macie i po prostu poodpoczywać w ten sposób, zrelaksować się jeszcze bardziej. Ta krótka praktyka dzisiaj takiego wewnętrznego dziecka, mam nadzieję, że ukoi Wasz umysł, ale również będzie idealna na przykład na wieczór, tuż przed spaniem, więc zobacz, co się wtedy zadzieje z Tobą. Na dzisiaj już dziękuję, zapraszam oczywiście jutro. Do zobaczenia. Cześć!